Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj zaprezentuję Wam mikrofon studyjny firmy HYKKER za, uwaga, 100 zł. Także zapraszam Was do oglądania. No i właśnie tak jak powiedziałem na początku, stówkę za mikrofon studyjny, tak to jest napisane, statyw, pop filtr i zestaw okablowania. No cena naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobra, bym powiedział. Natomiast ciekawi mnie, jaka będzie jakość dźwięku na wyjściu i czy będzie trzeba się dużo, mocno natrudzić, aby coś z niego wyciągnąć. No dobra, ale najpierw zanim zobaczymy cokolwiek, co on potrafi, to musimy go zunboxować i zobaczyć, co w ogóle tutaj w opakowaniu się znajduje, czy rzeczywiście ten mikrofon tam jest. No i uwaga, moi drodzy, tak prezentuje się zawartość. Zobaczcie, tak wygląda cała zawartość naszego opakowania. Dodatkowo tutaj jest oczywiście instrukcja obsługi, którą dajemy na bok i chciałbym, żebyście Wy to zobaczyli. Tutaj mamy pop filtr na takim giętkim ramieniu. Mamy naszą osłonkę przeciwwiatrową. No, jakość wykonania taka średnia, bym powiedział, ale coś tutaj jest. No i cały zestaw, cały bogaty zestaw. Przede wszystkim o koszyk na mikrofon, tutaj się znajduje. Dalej mamy oczywiście nasze ramię, uchwyt. Podamy go tutaj sobie z drugiej strony, bo tam coś wylatuje. Przewód. Przewód jest z jednej strony XLR, a z drugiej strony mamy mini jacka, którego podłączymy do komputera. No i tutaj mamy sam nasz mikrofon studyjny firmy HYKKER. Dobra, zobaczmy, czy jeszcze w opakowaniu więcej nic nie ma, dlatego że nie ma. Nieraz tam lubią poupychać coś. Dobra, to nam nie będzie potrzebne. No i tak wygląda cały zestaw, ja go tutaj położę, rozłożę, tak wygląda cały zestaw. No i co, przyjrzymy się dokładnie, zamontujemy, zamocujemy na uchwycie, na ramieniu tutaj. Zobaczymy, co możemy z niego wycisnąć, podłączę go po prostu do komputera. Właśnie, tu już widzę, brakuje jednej rzeczy. Tutaj mamy XLR i mini jack, natomiast jeżeli byśmy go chcieli podłączyć do laptopa, to tego nie zrobimy, dlatego że potrzebujemy tutaj właśnie przejściówkę, czyli rozdzielacz z jednego jacka na po prostu osobne audio, czyli osobny mikrofon i osobne audio. No dobra, to co? Zabieramy się do montażu i zobaczymy, co ten mikrofon potrafi. Cały zestaw prezentuje się naprawdę bardzo ciekawie. Zaczynając od tego, że za kwotę 100 zł dostajemy naprawdę bogate wyposażenie, to ciekawi mnie, jak będzie z jakością nagrywanego dźwięku. Ale na początek zaczniemy może od statywu. Ten jest naprawdę dobrze wykonany. Ciekawi mnie tylko, czy po jakimś czasie jego użytkowania sprężyny nie będą trzeszczały, natomiast w tym momencie wydaje się, że jest wszystko ok.
Czasami przy większym ruchu sprężyna wyda ten swój charakterystyczny dźwięk. Mamy tutaj koszyk na mikrofon, w którym siedzi on całkiem dobrze. Oczywiście nie mogło zabraknąć pop filtra, który jest niezbędny przy nagrywaniu wokalu, oraz przewód XLR zakończony mini jackiem, dzięki któremu podłączymy mikrofon bezpośrednio do komputera. Jedyne, czego tutaj brakuje, to przejściówka ze złącza multi-audio na złącze mikrofonowe i audio, bez której nie podłączymy mikrofonu do laptopa. No chyba że posiadacie osobne gniazdo audio i mikrofonowe. Co do samego urządzenia, jest to mikrofon kardioidalny, co oznacza, że mówić do niego musimy tylko w jednej pozycji. Taki typ mikrofonu sprawdzi się podczas prowadzenia streamów czy nagrywania wokalu. Nie będzie przydatny na przykład przy robieniu wywiadów, gdyż jest to zupełnie inny rodzaj mikrofonu. Czas teraz na trochę specyfikacji technicznej i sam mikrofon ma długość 15 cm, czułość to minus 38 dB, natomiast zakres częstotliwości wynosi od 100 Hz do 20 kHz. Koszyk, w którym mocujemy gwiazdę dzisiejszego filmu, ma 4,5 cm średnicy, a grubość gwintu to 3,4 cala. Samo ramię, które podtrzymuje mikrofon, składa się z dwóch elementów, a każdy z nich ma po 32 cm długości. No i czas, moi drodzy, teraz przejść do krótkich testów. Pokażę Wam, jak ten mikrofon sprawuje się w praktyce.
Oczywiście mikrofony kardioidalne mam to do siebie, że musimy do niego mówić w jednym kierunku, czyli wszystko to dookoła oprócz przodu nie będzie zbierane, więc ważne, żeby w ten sposób do niego mówić. Również takie tanie mikrofony mają to do siebie, że są bardzo ciche, więc bardzo blisko ust trzeba je trzymać. No i w tym momencie tak naprawdę mikrofon mam bardzo blisko ust i w miarę jak będę go oddalał, ten dźwięk będzie, że tak powiem, słabnął i będzie coraz słabiej rejestrowany. Tutaj później naprawdę bardzo ciężko coś jest z niego wyciągnąć i w drugą stronę odwrotnie, jeżeli ja go przybliżam, ten dźwięk będzie coraz głośniejszy, coraz mocniejszy. Natomiast jeżeli za bardzo, za blisko będę go trzymał ust, z tego dźwięku też będzie ciężko cokolwiek wyciągnąć, dlatego że jego jakość będzie jeszcze gorsza. Kolejna sprawa, tak jak mówiłem, do tego mikrofonu mówimy w tym kierunku. I zobaczcie, jeżeli ja będę starał się obrócić ten mikrofon, to ten dźwięk będzie też słabiej rejestrowany, dlatego że on zbiera z tej strony, wszystko to dookoła jest wycinane, dlatego bardzo taki mikrofon się nadaje właśnie dla lektorów, czy chociażby ludzi, którzy streamują, dlatego że ogranicza ilość tego szumu, która do niego dociera. Także jeżeli chodzi o jakość dźwięku, moi drodzy, sami ocencie, co wart jest ten mikrofon. Dźwięk oczywiście specjalnie bez obróbki zostawiam. Kolejna kwestia, kolejny test, jaki chciałbym przeprowadzić, to podłączyć ten mikrofon do mojego Lumixa i zobaczymy, czy jakość dźwięku będzie inna niż ta zarejestrowana po prostu tutaj w Audacity.
No i w tym momencie mikrofon został podłączony bezpośrednio do mojego Lumixa G80. Kolejny raz ten sam test przeprowadzimy, czyli test odległości. Będę mówił do Was cały czas tym samym tempem i zobaczymy, czy tym samym tempem, tym samym natężeniem głosu i zobaczymy, czy mikrofon będzie rejestrował dźwięk chociażby z takiej odległości. Jest to odległość, w której znajduje się teraz aparat i zobaczcie, w miarę przybliżania, ja już to wiem, że bo widzę na potencjometrach w aparacie, że w miarę zbliżania mikrofonu do twarzy ten dźwięk jest
Głośniejszy i tutaj nawet widzę, że jakieś przestery się pojawiają. Również trzeba pamiętać o tym, że do mikrofonu używamy zawsze, tak, do tego typu mikrofonu używamy zawsze pop filtra, dlatego że redukuje on te głoski dźwięczne, co później ciężko właśnie wyciąć czy tam zredukować na nagraniu. No i tak, moi drodzy, prezentuje się mikrofon studyjny firmy HYKKER. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na jego temat. Czy warto, czy nie warto, to już zależy od Was, jakim budżetem dysponujecie. Jeżeli wasz budżet jest mocno ograniczony i macie tylko te 100 zł, a chcielibyście zacząć streamować czy nagrywać chociażby jakieś tam filmy na YouTube'a i to was powstrzymuje przed tym, to jak najbardziej tą stówkę możecie wrzucić, natomiast jeżeli dysponujecie troszeczkę większym budżetem, chociażby o 30-50 zł, są inne propozycje, które moim zdaniem okażą się lepsze niż ta od Hykkera. Mam jeszcze jeden mikrofon Studio Tracer Pro, który, jeżeli starczy mi czasu, postaram się porównać w kolejnym odcinku. Tamten kosztuje niewiele więcej, bo w granicach 130 zł. No i zobaczymy, czy jest duża różnica, czy warto dopłacić te 30 zł, aby mieć mikrofon chociażby Tracera. Na dzisiaj to by było tyle, moi drodzy. Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie również zasubskrybować kanał ci, którzy tego nie robią. Kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z filmami, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.